Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek serii pięć versus pięć, tym razem będzie to pięć Darryli przeciwko pięć Bull. Oczywiście nagrywam to z klanowiczami, więc zapraszam was do klanu. Przyjmujemy od siedemnastu tysięcy sześćset, aktualnie dwa miejsca wolne, ale ja tam na bieżąco wszystko yy, ogarniam, więc nie bójcie się, na pewno miejsce się znajdzie. Oczywiście, jeżeli chcecie kolejny odcinek z serii pięć versus pięć, to zostawcie pod tym odcinkiem dwa tysiące łapek w górę oraz w komentarzach napiszcie propozycję do kolejnego odcinka. No i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to również zasubskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po sto tysięcy subskrypcji, a naprawdę brakuje nam już bardzo niedużo, więc zachęcam do zasubskrybowania kanału. Zaczynamy pierwszą gierkę, respię się tutaj na dole, więc od razu idę na prawą stronę. Okej, mamy już tutaj jednego Darryla, dobra, mam nadzieję, że on tutaj pójdzie na prawą stronę. Mamy drugiego Darryla, trzeciego i piątego. Dobra, jest pięć Darryli, bardzo dobrze, więc teraz możemy się strzelać już z bulami. E, zobaczymy, kto tutaj wygra. Jeden ból już leży. Możecie pisać w komentarzach, jak myślicie, czy wygrają bule, czy jednak Darryle. E, ja wziąłem tutaj drugi Star Power, ponieważ ten pierwszy teraz jest... Y, o tyle słaby, że ta ochrona działa jedynie podczas trwania ulta. Jak ten Darryl już dojedzie, no to niestety ochronki już nie ma, więc według mnie no, ten drugi Star Power jest teraz lepszy. Tego tutaj bula trzeba zabić ewidentnie. My mamy też dłuższy atak. O, cztery Darryli zostało, dobra, no to pierwsza runda wygrywają Darryle. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Ja w nich wjeżdżam tutaj. No kurde, uciekł ten Darryl, najgorzej, sześćset H P ma. Okej, nie trafił mnie. Ja sobie zbieram cuba. No teraz po prostu się tutaj dobijemy, już nieważne kto tutaj wygra, bo tak czy siak wygrywają Darryle jeden do zera z bulami. No i zobaczymy, jak to się skończy. Oczywiście gramy do trzech wygranej, jakby ktoś nie pamiętał. No, dawaj, dobijecie. Okej, leży bardzo ładnie. No i teraz jeszcze Radka muszę dobić sobie tutaj pięknie. No i mamy winka bardzo ładnie. Dobra, zaczynamy drugą giereczkę. Znowu respię się po prawej stronie, spoko. To w sumie mam niedaleko, bardzo ładnie. E, tutaj już widziałem dwóch Darryli, więc spoczko. Tam jakiś ból sobie idzie. E, Okej. Czwarty i piąty, więc bardzo ładnie mamy pięć, możemy się już strzelać. Więc zaczynamy walkę. Zobaczymy, komu uda się wygrać. E, tutaj większość tych buli ma ten skin niebieski. Ja akurat nie mam go, mam ten czerwony. Bardziej mi się podoba ten czerwony od tego niebieskiego.
O, o, mało brakło i by mógł mnie zabić, gdyby tutaj poczekał. Mm, okej. Wow, ale ładnie zultowali w tym samym momencie, więc spoczko. Ajajajajaj, ajajaj, z dwóch stron mnie wzięli, najgorzej. Mam dziewiąte miejsce, zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Jest ile? trzy, cztery bóle, czy pięć bóli? cztery na trzy, dobra. No jest szansa, że jednak te Darryle wygrają. Zaraz zobaczymy. Tutaj ten Darryl leży. Ojej, nie dobrze. Zostało tylko dwóch Darryli. Tamten Darryl też padnie. Tak jest. I ten go podjeżdża. I komu da się wygrać? Jeszcze uciekł. Więc spoko. Jest jeden na trzech. Zobaczymy, czy uda mu się wygrać. Lecz niestety nie udało się, więc wygrywają bóle. Mamy remis jeden do jednego. No i zobaczymy, komu uda się to wygrać. Zaczynamy trzecią giereczkę, tym razem respię się u góry po lewej stronie, więc muszę przejść praktycznie przez całą mapę. Od razu już tam do moich kolegów Daryli idę, ale jest tu też inny Darryl z tego co widzę, więc spoko. O, jest pierwszy ból czerwony, więc fajnie, fajnie. Czekamy sobie tutaj i ile będziemy mieli tutaj tych Daryli? trzy, cztery, pięć. Dobra, jest pięć Daryli, możemy się strzelać. Okej, ja może pójdę na tego niebieskiego bula. Fajnie, że mnie nie strzela, spoko, spoko. Teraz go podjeżdżam i leży bardzo ładnie. Spoko, spoko, więc na razie jest jednego bula mniej. O tyle dobrze. Już mam praktycznie kolejnego ulta, bardzo dobrze. E, tutaj też prawie każdy Darryl ma ten skin e, chiński, więc spoko. Ja też go już mam, w tamtym roku nie miałem, ale w tym już sobie kupiłem, więc fajnie, fajnie. O, tutaj chciał mnie podjechać kolega. I chyba będzie to dwa jeden dla Daryli z tego co widzę, bo jest nas pięciu, ich jest jedynie trzech. Ale zaraz się okaże. Okej. No, myślę, że raczej mają ripa tutaj. Ten jeden ma ulta, więc może uciec, drugi też już ma, więc o tyle spoko. I nie, no nie, zabili mnie, serio, trzysta H P jeden ma, drugi miał tysiąc czterysta. Najgorzej, ale raczej sobie poradzą. Co? Jeszcze ten ból zabił kogoś, ale trzech na jednego, więc no raczej tamten ból nie ma szans. Okej, dostał. Zaraz zobaczymy, ale no wydaje mi się, że ten ból nie ma szans tutaj tego ugrać. Yy, zaraz się okaże, jest tutaj z dwóch stron obijany. Ten Darryl wjechał. Ból ucieka na ulcie, ale chyba padnie, chyba padnie. Padł, tak jest, więc bardzo ładnie mamy dwa jeden dla Daryli. No i teraz jeżeli Daryle wygrają, to będziemy mieli ostatnią gierkę, a jeżeli Bule wygrają, no to jeszcze nam zostaną dwie.
Więc lecimy z kolejną gierką i widzimy się, jak już się rozpocznie. Startujemy z możliwe, że ostatnią giereczką, jeśli uda się wygrać tutaj Darrylom, których ja reprezentuję również. E, Okej, jeden Darryl, drugi Darryl. Jest nas trzech, czterech, pięciu, dobra. Więc możemy się już strzelać, nie ma na co czekać. Teraz nie ma już czerwonego Darryla. Czerwony Darryl zmienił się na Wikinga Darryla. Zobaczymy, czy przyniesie mu to szczęście i uda mu się wygrać. Okej, osiem osób, siedem osób zostało. Oj, chyba, chyba tutaj bóle przegrają. U, dostał ładnie, ale uciekł. Okej, ten ból leży i został chyba jeden ból, serio? Ale szybki, szybki meczyk. Wydaje mi się, że to jeden ból został. Dobra, leży bardzo ładnie i mamy pięć Darryli. Tak jest, więc jeden ból został. Może jeszcze uda mi się to wygrać na nich. Zobaczymy. Ładnie tutaj w niego wjechałem, ale nie udało się. Ale myślę, że bez problemu to wygram, bo jeszcze mam tutaj cuby. Dobra, mam cztery. Rozwalę sobie tego, mam pięć. No i zostały trzy osoby. Radek, S X, Mlekojsto oraz ja. Eee, Radek został już tylko na mnie. Nie trafił sobie ultem, więc spoko. I wygrałem bardzo ładnie. Wygrywają Darryle trzy do jednego. Możecie dać w komentarzach, czy spodziewaliście się, czy wygrają Darryle, czy wygrają jednak Bule. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach Darryl, a ja przypnę wam serduszko. Zostawiajcie łapki w górę, dwa tysiące łapek, kolejny odcinek z tej serii oraz yy, piszcie w komentarzach swoje propozycje do następnego odcinka, a ja już wam dziękuję za oglądanie. To tyle na ten odcinek. Cześć!